Cześć kochani, witam Was w drugiej części haulu z second handu. Jeśli nie widziałyście pierwszej części, to serdecznie Was zapraszam, pewnie podlinkuję ją gdzieś tutaj w pobliżu. W tamtej części pokazywałam Wam same rzeczy takie jeszcze typowo letnie, a w tej części będą już w większości rzeczy jesienne, chociaż nie tylko, jak i również takie rzeczy już bardziej kupowane z myślą o pracy. I dzisiaj będę miała dla Was również coś nowego, bo będę chciała Wam pokazać też takie rzeczy, które są z drugiej ręki, ale nie z second handu, gdzieś tam je po prostu wyciągnęłam z szafy mojej babci. Nawet nie mamy, tylko babci. Szulow nagrywała serię takich filmów typu ubrania ze strychu, ubrania mojej mamy, czy coś takiego. I ja no, nie miałam zamiaru nagrywać filmów, bo mam tylko kilka tych rzeczy, więc one tak dzisiaj będą, po prostu pokażą się przy okazji tego filmu, bo stwierdziłam, że Wam pokażę i zobaczymy, czy jest coś fajnego, czy nie, bo ja sama jeszcze tak nie jestem przekonana do końca do tych rzeczy, no ale one i tak szły do wyrzucenia, więc stwierdziłam, że sobie je wezmę, odświeżę i ewentualnie może, może je polubię i, i wiecie, mi się przydadzą do jakiejś stylizacji, więc też je Wam dzisiaj pokażę. A zaczynamy oczywiście od haulu z second handu i zacznę od butów, dlatego że do tej pory miałam straszną trudność, żeby kupić buty. Jakoś nie trafiały mi się fajne, a ostatnio mam naprawdę szczęście, jeśli chodzi o buty i to jest kolejna para. Nie w tym haulu, tylko w jeszcze poprzednim trafiły mi się szpilki skórzane nowe z Clarksa. E, Tutaj mam już niestety nie nowe, bo ktoś już w nich chodził, aczkolwiek one były w świetnym stanie. Ja już w nich chodziłam bardzo dużo do pracy i to są szpilki, takie czułenka mm, bardzo, bardzo oryginalnym wzorze. I nie jestem pewna, czy Wam się spodobają. Jestem właśnie bardzo ciekawa, jak ocenicie te buty. Natomiast one mają cudowny wzór. To jest taki brązowo-żółty, bardzo trudno określić ten kolor. Bardzo fajny wzór. To jest wzór takiej skóry wężowej, ale przede wszystkim przepięknie są tutaj wykonane, wykończone. Ten krój sprawia, że noga staje się jeszcze dłuższa. Są w szpic, ale taki bardzo delikatny i tutaj też są wycięte, ale też tak dosyć delikatnie. Ten obcas jest idealny, jest tu około pięć centymetrów, jest bardzo stabilny, pomimo że jest dosyć cienki, ale naprawdę nic się tutaj nie chwieje. I ja te buty kupiłam w, na minus siedemdziesiąt pięć procent, czyli w taki ostatni dzień i one kosztowały mnie jedynie trzy pięćdziesiąt. One są w ogóle ze skóry, są bardzo wygodne, ja już tutaj chodziłam w nich na zewnątrz i do pracy, także no jestem zachwycona, jeśli chodzi o te buciki. I one są z jakiejś polskiej firmy Renata. Totalnie nie znam, prawdopodobnie też są bardzo stare, no ale są cudowne. W ogóle to, jak one są mięciutkie i wygodne, od razu widać, że są to właśnie skórzane buty. Także za trzy pięćdziesiąt pierwsze buty, drugie to już nie są aż tak super i no nic specjalnego, ale stwierdziłam, że również przydadzą mi się po prostu do pracy, bo taki mamy dress code, wiecie, muszę nosić jakieś tam marynarki, sukienki i tak dalej. I to są też czułenka na niskim obcasie. Z reguły nie lubię takiego obcasa, ale powiem Wam, że mierzyłam je i są bardzo stabilne. To jest firma Arezzo.
Nie mam pojęcia, czy one są skórzane, trudno mi powiedzieć, ale bardzo ładnie wyglądają na stopie. Bardzo zwykłe, klasyczne, tak naprawdę tutaj nie ma o czym mówić, ale też za kilka złotych je kupiłam. One tutaj są takie, wiecie, na takiej gumce. Także też po prostu mierzyłam, stwierdziłam, że są wygodne, kosztowały kilka złotych. Kolejne buty to tutaj trafiła, trafiły mi się sandałki i ja je kupiła, kupowałam dawno temu, ale wiem, że nie pokazywałam ich jeszcze w haulu. Chodziłam w nich prawie całe lato, jakoś zapomniałam o nich i to są buty Tamaris. Więc ja sama je już trochę zjechałam w to lato, natomiast one są cudowne, są beżowe, pasują mi do wszystkiego, wyglądają przepięknie. Teraz już tutaj, no mówię, trochę się podniszczyły, ale chodziłam w nich bardzo często również do pracy, bo uważam, że fajnie wyglądały. Mają bardzo fajny obcas, tu jest ze trzy może centymetry, e, może ze cztery, ale ja nie lubię takich butów, które są takie totalnie płaskie, takie totalne nic, wolę, żeby miały albo platformę mm, taką, wiecie, podwyższoną, no albo właśnie taki obcas jak tu, on jest w ogóle niewyczuwalny, totalnie chodzicie jakbyście były e, bez obcasa całkowicie, no zresztą widzicie, że jest malutki, ale jednak czuję się troszkę wyższa w tych butach niż w takich całkowicie płaskich, no bo jest to trzy czy nawet cztery może centymetry. Także bardzo fajnie są wykonane i tak jak mówię, też bardzo, bardzo je lubiłam w to lato. I tutaj nie pamiętam do końca wszystkich cen, ale przypuszczam, że kto, nie wiem, granice pięciu sześciu złotych, tak samo jeśli chodzi o te buty. I przechodzimy już do ubrań. Pierwsza rzecz to jest przepiękna bluzeczka. Szczerze miałam do niej wątpliwości, aczkolwiek stwierdziłam, że ona mi się po prostu przyda do pracy, bo będzie to fajnym przełamaniem takich rzeczy biurowych, które są dosyć nudne tak naprawdę. A to jest dosyć eleganckie, ale w takie dosyć ciekawe wzory. Ma tutaj rozszerzone rękawy. No i tutaj jest jeszcze miejsce na to, żeby sobie po prostu tą bluzkę tutaj związać, żeby zaznaczyć talię, żeby lepiej wyglądać. Także też naprawdę fajna, też koszt pewnie jakieś sześć osiem złotych, tak już do końca właśnie nie pamiętam, ale nie kupuję drogich tych rzeczy. Bardzo fajny leisty materiał i to jest Georgie. Także dajcie znać, czy Wam się podoba ta bluzka. I przechodzimy, słuchajcie, dalej. Kolejna rzecz, tylko się poprawię, to jest cudowna sukienka, którą miałam już wiele razy również na sobie w pracy. I to jest Top Secret rozmiar trzydzieści sześć. Biała sukienka z takim tutaj kołnierzykiem czarnym. I ona jest prosta. Ja przeważnie unikam raczej takich fasonów, ewentualnie jeśli już kupuję coś takiego, to po prostu dodaję sobie pasek w talii. Natomiast powiem Wam, że ona się tak cudownie układa i tak pięknie wygląda, że naprawdę ten pasek jest całkowicie zbędny, bo jakby sylwetka wygląda bardzo korzystnie, nawet jeśli nie ma tego paska w talii. I to jest Top Secret, tak jak mówiłam, rozmiar trzydzieści sześć. Bardzo mi się podoba ten rękawek, który nie jest rękawem jeszcze trzy czwarte, ale nie jest też typowym krótkim rękawem.
I no mega, mówię, bardzo, bardzo, bardzo fajny zakup. To już wszystkie rzeczy z second handu, które chciałam Wam pokazać i teraz przejdziemy do takich rzeczy z drugiej ręki od mojej mamy i babci, o których wspomniałam Wam na początku. I zacznę od takiej rzeczy, którą można uznać za rzecz z second handu, dlatego że moja mama kupiła to na second handzie, nawet byłyśmy wtedy razem, ja to pamiętam. No i z racji tego, że teraz sprzątałyśmy jej szafę, wyrzucałyśmy rzeczy, no to ona właśnie stwierdziła, że nie chce tej rzeczy, a ja stwierdziłam, że wezmę, dlatego że słuchajcie, to jest rzecz idealna zarówno na plażę, do shortów, ale myślę, że do biura również będę mogła to założyć zamiast marynarki, żeby nie nosić, wiecie, codziennie marynarki czy jakichś tam sztywnych ciuchów, bo to też jest takie, powiedzmy, półeleganckie. To jest taki blazerek, taka bluza, takie azteckie wzory. Takie to jest, słuchajcie, krótkie, bardzo fajne kolory, bardzo fajne. Jest to ten wzór i to jest Atmosphere rozmiar M K, więc jeszcze sobie to poprzymierzam, zaraz ja będę nagrywała dla Was przebitki i zobaczę, czy to nie jest za duże, ale myślę, że, że będzie ok. Bardzo właśnie fajne kolory, pewnie było kupione za jakąś niewielką kwotę w ciuchu i bardzo fajny materiał, aż zobaczę, co to jest. To jest, słuchajcie, pięćdziesiąt jeden procent bawełna, czterdzieści osiem procent alie, y, um, akryl i poliester. <laughs> Chciałam połączyć akryl i poliester. W każdym razie tak, wydaje mi się, że mi się to świetnie sprawdzi. Kolor po prostu niesamowity. Także to jest kolejna rzecz. I teraz Wam pokażę już takie rzeczy, które mam od mojej babci z szafy, które również wyszły z tej szafy tylko i wyłącznie przez to, że gdzieś tam babcia sobie tą szafę sprzątała i odłożyła te rzeczy, których nie chce. <coughs> A ja stwierdziłam, że są bardzo fajne i że chcę sobie je ponosić. Mam wątpliwości co do tych rzeczy, tak szczerze powiedziawszy, ale też będę jeszcze je testować i yy, wymyślę może jakieś stylizacje, stylówki z nimi. I słuchajcie, pierwsza rzecz to jest spódnica, która po prostu skradła moje serce, ale powiedzcie, czy nie jest ten wzór cudowny? Na pewno się znajdą osoby, które powiedzą, że jest jakiś tam babciny, ale rozejrzyjcie się teraz po H i M-ie, po wszystkich sieciówkach, gdzie naprawdę ten wzór i kolor jest bardzo modny. I jest to spódnica typu maxi. Ona niestety jest na mnie w tym momencie troszkę za szeroka, natomiast ja mam zamiar wszyć sobie tu dodatkową gumeczkę, bo to jest tak dosłownie ciut, ciut i ona wtedy na pewno się będzie lepiej układała. I ja myślę, że z beżowym golfem i z czarnymi botkami ona zrobi po prostu wow! Na zimę czy na jesień do ramoneski będzie naprawdę cudowna. I to jest jeszcze taka spódnica w starym stylu, gdzie tutaj nawet są kieszenie, co teraz rzadko się spotyka w tych spódnicach, te, które teraz mamy maxi czy, czy midi.
Także wzór jest zarąbisty, więc stwierdziłam, że chcę ją i sobie ją <laughs> wzięłam. Druga spódnica to jest spódnica, w której już byłam w pracy, dlatego że jej kolor to jest po prostu sztos. I ja chciałam taką spódnicę plisowaną, niestety ona nie jest plisowana, więc moim zdaniem to też troszkę widać, że to nie do końca um, wpisuje się w te trendy, które teraz mamy, ale jednak wiecie, stwierdziłam, że parę razy nawet jakbym miała tylko założyć, a później ją wyrzucić, to i tak będzie spoko. Jak widzicie, ona jest delikatnie plisowana i tak w kamerze wygląda, jakby miała sporo tego plisu, a jak ja ją zakładam, to ona jest taka, wiecie, flowy i no nie jest taka typowo plisowana, ona jest też z takiego materiału yy, bardziej właśnie jak tiulowe te spódnice, które kiedyś były. I ona jest niestety midi. Wolałabym, żeby była maxi, ale po prostu kolor jest cudowny. Ona z białą bluzką, z beżową wygląda przepięknie. Miałam ją właśnie do pracy już założoną i na pewno jeszcze ją założę. Uważam, że bardzo, bardzo fajnie wygląda. Także coś takiego <laughs> również wyciągnięte z babcinej szafy. I ostatnia rzecz, to jest coś takiego wpisującego się w mój styl. Nie każdemu musi się to podobać, ale jest to taki granatowy sweterek. Ja w ogóle bardzo lubię kardigany, a to jest po prostu krótki sweterek. To nie jest długi kardigan, tylko on jest taki właśnie krótszy. Prosty krój, jak widzicie, nie jest tutaj zwężony. Tym lepiej, bo uważam, że też bardziej się to wpisuje w obecne trendy, niż gdybym miał jakieś zwężenie w talii. Bardzo dziwny materiał, zobaczcie, taka faktura takiego grubego materiału, aczkolwiek powiem Wam, że no kobaltowy kolor jest cudowny. Sweter jest w ogóle <laughs> niezniszczony, ja te wszystkie rzeczy tutaj jeszcze prałam i no nic, nic im nie jest, pomimo że na pewno mają lata. Także też taki sweterek sobie wzięłam. Dajcie znać, jak Wam się podobają te rzeczy. I to wszystko, jeśli chodzi o ten haul, także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym.